Witam Was serdecznie. Teraz zobaczymy filmik instruktażowy. Spróbuję z nagrań z telefonu zmontować cały filmik. Tu jest taki prosty program iMovie. Byliśmy w Katowicach i zrobiliśmy parę ciekawych filmików. Spróbujemy to nagrać. Na razie to będzie filmik, czy da się to zrobić i jak to będzie wyglądało. Moje filmy, ale jakoś to dziwnie to tutaj jest poukładane. Nie widzę, nie widzę, ee, no kurczaki. O, dobra, mamy wszystko, dobra. To od czego zaczniemy? Zaczniemy od tego, że przyjechaliśmy tam samochodem elektrycznym i jeździliśmy monocyklem. Czyli może to... Aha, bo tu będzie kolejność. Czyli tak, to pierwsze. Dojechaliśmy do Katowic, to zrobimy Katowice, że Robert tam jest. Drugie będzie... Jakieś skróty by też trzeba o Katowice. Może dajmy skróty najciekawszych. Ona mnie rozwali, ale skróty mogę użyć. Naprawdę spotkałem kobietę podobną do mnie. No i coś zawsze jak... Ale naprawdę bardzo podobną i zawsze jak któraś mi się spodobała, to nie chce ze mną być. I <laughs> zaś to samo jest. No ale tak to bywa. A wczoraj spotkaliśmy się z Ukrainką. Kurczę, bardzo fajna pani, ale ma chorego chłopczyka. Może mu uda mi się jakoś jej pomóc i spotykać się jakoś czy, częściej albo coś, bo teraz mam takie możliwości. O, a jak te Katowice, to jeszcze dajmy sobie ten pociąg. To, to i to na przykład, i to też, i to no w skróty. Dobra, to będzie na skróty. A później wejdziemy jeszcze raz. Dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam wizję, jak to zrobić. To mam nadzieję, że się da, da jeszcze. O kurczę, to będzie cięcia. I to dużo. Szkoda, że to tak jest pomniejszone wszystko. To tak, robimy trochę Katowice. O, fajnie pójdzie. Pójdzie, pójdzie Katowice nocą. To już jest zmiana. To jeszcze nie. Idzie to przedłużyć. Fajnie to płynie. Jeszcze to przedłużmy.
Wejdzie to na tego elektryka czy nie? Leć, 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 leci. Czekajcie, zróbmy cięcie. Się tu zrobi cięcie? Słabo się na tym znam. Hmm. Nagrywam filmik, a nie jestem za bardzo obeznany. Dobra. Co to znaczy? Ja chcę zrobić cięcie. No nie da się. Kurczaki. To nie takie proste. Katowice nocą stare wspomnienia ożywają. Tylko to nie są stare wspomnienia, bo studiowałem na W F i o to chodziło. Ale ja chcę też mieć tego elektryka. A idzie tu coś dodać? Yy, wideo, zdjęcia. Wszystkie. I dodajmy. Dobra, mamy to dodane. Jak zrobić teraz? Aha, idzie. Dobra, jest. Aha, idzie górą. To nie, nie, nie. Tak. Idź do dołu. A tu ma być dół. O, jest, działa. Tylko trochę za krótko. Da się tu coś robić, to nawet będzie elektryk, wozi elektryka. Dobra, tylko troszkę krócej, dłużej. Dobra, mamy to. Zobaczmy, jak to wygląda. Mamy, tu będzie Robert, że jest w Katowicach. Że to nikt inny nie nagrywał.
What do you do in Poland, in Katowice?
Uh, I am uh, here uh, with this guy, and I uh,
Teraz trzeba najciekawsze powybierać. Z tego trzeba najciekawsze momenty wybrać.
crazy.
Oh, where are you born?
Where about this is my city.
Powiedział już, że jest homeless.
Feel stress and I'm homeless and
O, mamy to, to zostawimy.
feel stress and I'm homeless and I need help.
Now you are homeless?
No, I'm homeless.
I'm joking. Why?
Why? A long story, crazy.
O, mamy to, zostawimy. Jak to teraz uciąć?
Jak to się tnie? Patrzcie, te nożyczki nie działają. O, podziel. Dobra, mamy. Damy też babkę taką fajną na starcie. Tylko trzeba ją znaleźć. Gdzie ona jest? Chłopak długo gada. Ja, ale on... Ja myślałem, że on jest normalny, tylko mnie wkręca, ale on chyba ma swoje problemy. I jak mówią ludzie, że ja jestem oderwany, to on jest bardziej oderwany ode mnie. Kurczę, patrzcie, on długo mówi. To będzie długi film, tylko muszę znaleźć tą panią teraz, co śpiewała. Kurczaki. O, jest, dobra, mamy ją. Zaraz będzie.
A jeżeli chodzi o łączenie się sił,
Ale głos, nie? Kurczę. A jeszcze jedno pytanie, co najbardziej wkurza cię na przykład w Polsce? Co byś nas, nas zmienił? Ale,
Damy tu trochę dalej.
Status przeżyć, tylko one jakby mają swoje takie różne sprawki, a, sprawki, a jeżeli chodzi o łączenie się sił,
Fajnie takie fortepiany postawili. Bardzo mi się to podoba w tych Katowicach, naprawdę.
ale głos, nie?
Katowice są przepiękne i urokliwe.
A jeszcze jedno pytanie.
Dobra, to podzielimy. To możemy odwalić, bo to jest takie, że tak powiem, początek. Teraz niby, że się przemieszczamy, damy, dobra. Kurczę, to jest, nie jest poukładane. Ja bym chciał to przenieść wcześniej. Da się to przenieść? Usuńmy to. Przemieszczenie może być pociągiem. Dobra. Czekajcie, może to nie, może ten filmik będzie krótszy, a tego pana dodam osobno. Osobno do filmu, jakby ktoś chciał go rozgryźć. To będzie tak, ta piosenka, przemieszczenie się. Chłopaki nieźle wystąpili. Zaraz będą całego.
Zdrówko moje, jego i twoje, nie? Jakby kurwa wow.
I co, osiemnastkę oblewacie, ta?
Osiemnastka jego, ja wczoraj miałem dziewiętnaście, więc kurwa zajebiście,
Moją osiemnastkę opie.
A to dopiero jesteście przed zabawą, ta?
nie?
Nie, dzisiaj już mam osiemnastkę.
Ale teraz będziecie im...
No to było spoko, chłopaki chcą w filmiku. To będzie na pożegnanie. Ona.
To stwierdzam. Fajnie się padało z panią. Szkoda, szkoda, że, że nie chcę nikogo mieć, bo normalnie moja pokrewna dusza, ale chcę trzymać z nią kontakt.
Może być?
<laughs> Może.
Pozdrowienia dla mamy, taty albo kogoś.
Dla wszystkich.
<laughs> Tak dobrze.
Nie, no nie wiem, w sensie... No to, to są wszystkie takie myśli, że nie wiadomo, czy się jest odpowiednią osobą do tego drugiego.
Ja już wyłączę i ja bym z panią chciał tak szczerze porozmawiać.
Jest, jest, tylko dodamy właśnie.
Czy się jest odpowiednią osobą do tego drugiego.
Ja już wyłączę i ja bym z panią chciał tak szczerze porozmawiać. Bez kamery, bo to jednak...
Dobra.
Może być?
<laughs> Może.
Pozdrowienia dla mamy, taty albo kogoś.
Dla wszystkich, dla wszystkich ludzi na ziemi, naprawdę.
O, super, mamy to tak jak chciałem.
To super.
Eee, co by tu jeszcze rąbnąć? Te zdjęcia może na koniec, co my tam mamy? Katowice bardzo piękne. Kurczak, ja tu był też film. Nie widzę go. Ja, to tak nie idzie dodawać. To chyba pojedynczo. Zobaczmy. I wiecie co? Chciałbym dodać muzę, ale ta pani jak śpiewa, zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzeba dodać więcej. Spodek. Co to jeszcze dodamy? O, to było fajne. Możecie tu sobie odpoczywać, regenerować się. To sobie damy na koniec. Zobaczyć Katowice na koniec. A ja miałem jeszcze filmik taki. Hmm. Nie widzę go teraz. Chyba tyle, nie? Jeszcze tam była jedna rzecz. To. I to woda. Woda daliśmy. To lepiej tak w górę. Kurczę, nie wiem, czemu te zdjęcia całe nie widać. Ten program ma możliwości. <laughs> Ale muszę go jeszcze nad nim popracować.
To super.
Jeszcze nad nim trzeba popracować. To te zdjęcia ładnie przechodzą. Ładnie to wygląda.
Ale na przykład to, co Artur chciał, zdjęcie w zdjęciu, to tutaj nie wiem, jak zrobić, może się by dało. Jakoś. Katowice nocą. No i dodajmy jeszcze to jedno zdjęcie, ta woda była piękna. Tutaj. Właśnie, zobaczmy, czy da się coś jakoś przenosić, te zdjęcia. Razem, no to nie, da się przesuwać tylko. Tu są chyba te przejścia. Można różne przejścia robić. No nie, spoko. Myślę, żeby było dobre. Muzykę poddać. Tylko żeby, czy da się później wyciszyć tą muzykę, tam gdzie ta pani gra na fortepianie.
Z odpowiednią osobą do tego drugiego.
Ja już wyłączę i ja bym z panią chciał tak szczerze porozmawiać, bez kamery, bo to jednak może być?
Dobra.
Świętowanie osiemnastki. Dobra, dajmy tą muzykę. Ścieżka dźwiękowa, motyw. Eee, nie wiem, czy właśnie tu się tu wybiera te motywy, czy to będzie coś innego. Czy... Ale jakoś nic nie gra. Czemu nic nie gra? A, jest. Nowe.
And I feel stress and I'm homeless and I need help.
Now you are homeless?
Dobra, dobra, da się tu to podzielić. Tą ścieżkę. O, jest podziel. Tu ją wyciszyć. Yy. Albo wyciąć nawet. Podziel, powiel, usuń. O kurczę, tego się nie dało. Wróć. Co ja zrobiłem? Coś zrąbałem. Coś usunąłem. O, pora wstawać. Coś poszło nie tak.
Ale wiem, że tu dało się tą muzykę. A, stunujemy ją do zera może, o.
Needs help.
Now you are homeless?
O, o, tak będzie dobrze.
I'm joking. Why?
Why? A long story, crazy. Sprawki, a jeżeli chodzi o łączenie
Dobra. Tego pana to dam całej, że jak mówią ludzie, że jestem oderwany, to on jest trochę mocniej, ale spoko. Dałem mu numer, może jak dojdzie do siebie, to kiedyś coś zrobimy, bo ma gadane. Chłopaki, tu leci muzyka z wami, czy nie?
Moje, jego i twoje, nie? Jakby kurwa wow.
I co, osiemnastkę oble...
Damy ją trochę ciszej, tą muzykę. Yy. A gdzie teraz mamy podział? Tu to może być głośniej. A tu ciszej, spoko, super. Yy. Podziel. I tu znowu może być głośniej. No i nawet chyba to mamy.
Czy się jest odpowiednią osobą do tego drugiego.
Ja już wyłączę i ja bym z panią chciał.
Już jak król wiesz, o co chodzi, nie?
Ale patrz, teoretycznie, jakbyś miał wszystko, nie? Nie znudziłoby ci się to?
No, chłopaki zostaną na pierwszym planie. Szkoda, że więcej nie zrobiłem. No i tak wygląda ten program, tak gdzieś się na szybko pobawić. I zapiszmy to. Ciekawe, ile to ma giga, takie zapisanie. Yy, tu tak w skrócie wam pokazałem. Co tu mamy? Stuknij, aby wybrać klip. Jakieś podpowiedzi. Dobra, gotowe. Zapisz. Zachowaj. I tak to działa.